Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. W poprzednim odcinku powstał ten park przy uniwersytecie, a w dzisiejszym odcinku, tak jak już mówiłem ostatnio, mamy jeszcze troszeczkę miejsca za tym uniwersytetem. Mamy jeszcze tutaj troszeczkę miejsca, tutaj troszeczkę miejsca, tu. Także myślę, że w tym odcinku uda się już skończyć te okolice. W ogóle jeszcze co zauważyłem, to zrobił mi się tutaj straszny korek, więc raczej <laughs> zacznę od tego, żeby się go pozbyć. Także wy możecie zostawić łapkę w górę. A ja mam jakiś pomysł, co by tutaj można zrobić. Pierwsze co, to zrobiłbym sobie tutaj troszkę szerszą autostradę. 4 pasy, myślę, że będą lepsze. Od razu z ekranami, niech to będzie gdzieś tak dotąd, potem najwyżej się jeszcze zajmę tym skrzyżowaniem, tym rozjazdem. Ok, teraz tutaj niech sobie jadą dwa pasy. To będzie z takiej autostrady dwupasmowej. Ok, coś takiego. I teraz potrzebuję taką asymetryczną drogę w tym miejscu, dokładnie, tak żeby tutaj były dwa pasy, tutaj jeden. No może jakoś to super pięknie nie wygląda, ale mam nadzieję, że będzie działało tutaj, tutaj i właśnie, chwilka, źle. Tak i tak, okej. I tu jeszcze coś mi się pomyliło, no zauważyłem sobie to już po odcinku, że tu jakąś dziwną drogę dałem, tego tutaj raczej nie chciałem, także już sobie to zamienię, żeby było dobrze. Oczywiście jakaś ścieżka do parku mi się popsuła. Już ją sobie tutaj naprawię. Okej, w ten sposób myślę, że będzie dobrze. I teraz mamy troszeczkę szerszą tą drogę i tak myślałem, żeby tutaj gdzieś zrobić jeszcze taki skrót do skrętu w prawo. Gdzie jeszcze drogi są? Okej, tutaj. Taką chyba rampą autostradową, ewentualnie nie, w sumie nie trzeba, czymś takim. Stąd jakiś wyjazd, powiedzmy, niech to sobie tu wjeżdża. Jeszcze to bym sobie jakoś ładnie wygiął. Tak i tak, coś takiego, no powiedzmy, mniej więcej coś takiego. W takim razie tutaj wystarczy mi już chyba taka droga, jaka była wcześniej, czyli to było coś takiego, o właśnie. Dobra, to było coś takiego i w takim razie jeszcze teraz strzałeczki tutaj, to jest tylko do skrętu w lewo, dokładnie. Chcecie skręcać w prawo, to tędy, okej. Tutaj zostajecie na swoich pasach, tutaj zostajecie, tutaj zostajecie, tutaj też zostajecie i to może jakoś zacznie lepiej działać. Mam taką nadzieję. Ci, co będą chcieli tu skręcić, to nie będą tam w korkach stali. Jeszcze jedna rzecz, żebym nie zapomniał. Wjazd na zablokowane skrzyżowanie, dokładnie. Nie ma potrzeby, żeby oni tutaj stali przed tym, jak najbardziej sobie tam mogą jechać. No okej, zobaczymy, jak to się tutaj naprawi. Bo <laughs> troszkę długi ten korek się zrobił. Okej, także to już mamy. Na razie tyle. Okej, zostawię to już. No i przeszedłbym teraz może w okolice tego uniwersytetu. Tutaj z tyłu jest jeszcze troszkę miejsca. Na co mamy zapotrzebowanie? Na sklepy, na biura. Myślę, że idealne miejsce, bo nie ma co tutaj mieszkań dawać za blisko tego wszystkiego głośnego. Także mieszkań tutaj nie chcę. Bardziej właśnie jakieś sklepy, biura.
Sklepy, biura, także tutaj obok uniwersytetu wyprowadziłbym sobie jakieś drogi, może nawet jakieś takie jednokierunkowe. Stąd w tą stronę, stąd tak, oczywiście zaraz sobie je dam, żeby dobrze były. I to można nawet tak połączyć w ten sposób. Myślę, że będzie dobrze. To sobie tak dam pięknie. Tutaj taka troszkę pusta przestrzeń, chyba że właśnie, no bo tutaj i tak nic bym nie postawił bez krzywa góra. Znaczy góra po prostu, także ciężko byłoby coś tutaj zbudować, więc tą drogę dam sobie troszeczkę bliżej. O, idealnie. Wtedy ten teren przy uniwersytecie się wykorzysta i po tej stronie. To już jedzie w dobrą stronę, tak, czyli teraz. A może nawet to całe zrobić z takich dróg jednokierunkowych. Tutaj jednokierunkowa, tutaj to bym sobie też w takim razie zrobił na jednokierunkową. Takie dróżki jednokierunkowe. Oczywiście tą ścieżkę do parku sobie muszę tutaj naprawić, tak i tak. Okej, już mówiłem o łapce, ale się zapytam. Zostawiłeś łapkę? Zostawiłeś łapkę? Bo prosiłem. Okej, tak i tak. No spróbujmy do 30 łapek. Myślę, że dacie radę, myślę, że dacie radę. Czyli to mamy teraz tutaj za uniwersytetem więcej sklepów, dokładnie. To bym sobie zrobił taką strefę biurową, dokładnie. Tutaj może być jeszcze więcej tych sklepów, niech oni się już tutaj zaczną budować. No i teraz tutaj właśnie sobie zrobię te biura. Przy tej drodze też by mogły być biura, tylko już bez tego, bo tutaj jest tak troszkę krzywo. Ewentualnie tutaj jakieś małe sklepy. Okej, coś w tym stylu. Tutaj też na jakieś dwie kratki coś by mogło być. No dobra, myślę, że tak będzie dobrze. A tutaj to całe można by już zrobić raczej w biurach. Okej, dobra, będzie. Teraz jeszcze stąd zrobię sobie taką drogę, jakąś, no jakoś tak. I spróbuję to z tym jakimś łukiem połączyć. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Tak. I gdzieś tu? To bym sobie wyburzył. No dobra, chyba będzie ładnie. Chyba będzie ładnie. Tego oczywiście tutaj raczej nie ma po co łączyć, to by tylko przeszkadzało. To znaczy mogę zrobić ścieżkę, tak? Oczywiście. Ścieżka może być, piesi niech sobie tam chodzą, ale raczej nie chciałbym tu jakiegoś dodatkowego skrzyżowania robić. Okej, czyli to mamy pięknie tam. Nie no, jak będą chcieli sobie piesi przejść, no to właśnie tym mostem. Tu w ogóle nie mają prądu w krematorium, także to pewnie nie działa, a może działa, tylko bez prądu, nie wiem. Mniejsza z tym, już wam daję prąd, będzie to tak lepiej raczej działało. No i co? Troszkę jeszcze tak, dokładnie. Zrobię to po prostu w tym samym stylu, czyli tutaj przy tej drodze od strony torów biura, a w środku dołożyłbym troszkę sklepów. Okej, troszkę, no troszkę dużo. Woda tutaj jest, woda jest. Jak tam? Jak tam wy? No coś mi się to nie podoba, że oni w tym miejscu zmieniają pas.
I blokują tych, którzy by mogli już jechać w prawo. A gdybym ja wam zabronił tutaj, macie już być na swoich pasach, na całej długości, wtedy gdzieś tu na autostradzie, ale tu dużo jest ich, gdzieś na autostradzie będą już musieli wjechać na odpowiedni pas, wtedy ten powinien być do skrętu w prawo wolny i szybciej będą uciekać. No, myślę, że tak będzie dobrze. Okej, tutaj może bym jakoś upiększył ten fragmencik, żeby to nie było takie puste. Jakieś drzewka tutaj można posadzić. Jakieś roślinki, no spróbujmy, coś takiego. Coś takiego, żeby tutaj było, o. Tak. Myślę, że dużo ładniej to będzie wyglądać, jak coś zielonego tu w środku będzie, a nie taka pusta, zielona przestrzeń. Dobra, jeszcze jakieś może takie drzewka. O. Myślę, że dużo ładniej to będzie wyglądać. Nie wiem, jak myślicie? Możecie napisać w komentarzu. Możecie napisać w komentarzu, czy warto robić na odcinkach takie właśnie drobne rzeczy. No bo to nie jest jakieś tam budowanie dróg, jakieś budowanie kolejnych osiedli czy coś, tylko właśnie taka rzecz, która tak naprawdę nic nie wnosi. Nic nie wnosi do ruchu, nic nie wnosi, jeśli chodzi o zapotrzebowanie, nawet o zadowolenie mieszkańców, nic to nie daje. Ale potem dzięki temu ładniej całe miasto wygląda. Także myślę, że warto czasem coś takiego zrobić. Możecie napisać, czy jest sens. Okej, to sobie jeszcze jakoś tak porobię. No, takie troszkę szczegóły. Takimi szczegółami to się bardziej na live'ach zajmuję, także jak ktoś jeszcze nie wie, to są też live'y z Cities Skylines. Tam buduję miasto troszkę z większą ilością szczegółów, także tutaj taki drobiazg tylko. Okej, to co? To na razie bym zostawił. Tutaj też się podobna sytuacja dzieje. Możliwe, że będzie trzeba zrobić tutaj coś podobnego. Ale to jeszcze zobaczymy, to zobaczymy. Najwyżej to sobie już poza odcinkiem zrobię, żeby nie przedłużać niepotrzebnie. Okej. No to co? To sobie w miarę zapełniłem. Jeszcze czy ja tu bym chciał coś zapełnić? Tak. Tu bym chciał mieć małe sklepy. Nie jakieś duże, no bo tutaj są mieszkania, także raczej coś takiego małego, żeby tu jeszcze było. Tak naprawdę przy tej drodze też może być. Dokładnie. To może być cała taka droga z jakimiś drobnymi sklepami. Pięknie. To też bym sobie tak zapełnił. Tutaj, tutaj, aż do tego skrzyżowania. Tu są te krematoria. Wy z czym macie problem? Brak wykształconych pracowników. Przecież macie uniwersytet. Ile tutaj ludzi chodzi? 577 na 4,5 tysiąca, także miejsca jak najbardziej są. Z podstawówkami jest jakiś większy problem? Raczej nie. Macie tu jedną podstawówkę. Szkoła średnia. No jest na żółto, nie ma tragedii, no podjedziecie sobie na tamto osiedle i będzie dobrze, także no macie transport tam, więc proszę mi nie narzekać. W ogóle co z tą linią autobusową? Właśnie, bo tą linię autobusową można by teraz troszeczkę sobie zmienić, żeby ona na przykład objeżdżała naokoło całe te tereny. Tutaj jeszcze jakiś przystanek w tym miejscu. W ogóle tu chyba sobie nie zrobiłem tej jednokierunkowej drogi, także zaraz może jeszcze to poprawię. No i całe to niech sobie tutaj jakoś ta linia objedzie. Ten przystanek też może wolałbym na przykład tutaj pod uniwersytetem. Ten też, czy ten nie jest za blisko? Troszkę blisko jest. Jego bym dał raczej przy tej drodze dopiero. Okej. Chyba będzie dobrze. Chyba będzie dobrze i jeszcze tylko bym sobie zrobił tą drogę.
Chwilka, tą drogę jednokierunkową, dokładnie. Tak, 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 oczywiście wszystkie ścieżki się popsuły. Oczywiście. Dlaczego ta gra tak działa? Dlaczego ta gra tak działa? Przecież nic nie przeszkadza tej ścieżce. Jak to było? Tędy gdzieś? Powiedzmy, że tędy. Okej, nic nie przeszkadza tej ścieżce, że ta droga tam powstanie. Jak, nie wiem, może jest jakiś mod na to. Jeśli macie jakiś mod na to, żeby się ścieżki nie psuły w trakcie ulepszenia dróg, to jak najbardziej możecie mi go napisać. Żebym <laughs> sobie go pobrał, bo to troszkę niefajnie jak tak jest. Okej, czyli ta linia zaraz się powinna naprawić. Dobra, zostawię to. Najwyżej sobie już to jakoś tam naprawię. Powinno się samo naprawić, no bo przejazd jest, tak? Już, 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 żeby zbytnio tego nie przedłużać, to przeszedłbym sobie właśnie do tego, co już chciałem zacząć robić, czyli jeszcze ten fragmencik tutaj można by jakoś wypełnić, czyli jakiś wyjazd stąd, tylko chwilkę, jakby to było dobrze. W ogóle ja mam to do przyciągania, okej, teraz mam. Teraz mam, jakby na przykład tutaj była droga, to następna droga byłaby w tym miejscu. O, i to bym chciał mieć połączone z tym. W ten sposób. Stąd można jeszcze taką drogę zrobić. To tak naprawdę niech sobie jakoś dotąd idzie. Okej, myślę, że tak, ale tu już trzeba by skręcić, bo jak widzicie, to tu już jest troszkę krzywo. Nawet to mógłbym wyburzyć. No i tutaj bym chciał, żeby przy tym szła jakaś droga. Możliwe, że nawet się w to miejsce podłączę. Też jakiś wielki ruch tu nie jest, więc może korki się jakieś wielkie nie porobią. Tak. I teraz tak. Okej, no coś takiego. Coś takiego, to bym sobie jeszcze wyburzył. I teraz podłączyłbym to jakoś tak. Myślę, że będzie. Myślę, że będzie dobrze. Tej drogi chyba już dalej nie poprowadzę. No, myślę, że to będzie po prostu w tym stylu. To może tak być. No. I to jest chyba dosyć dobre miejsce na jakieś mieszkania. Tak, chociaż tu jest szpital. Także może nie przy samym szpitalu, ale bardziej w tych okolicach to ja chciałbym mieć mieszkania, tu bym chciał mieć mieszkania, czy przy tej głównej drodze, może tu bym jednak to wypełnił jakimiś biurami, tak, biurami, bo można by sklepami, ale jednak zapotrzebowanie największe jest w tym momencie na te strefy takie przemysłowe, biurowe, więc raczej tego bym teraz więcej chciał. Tu jeszcze można jakieś mieszkania, no dobra, powiedzmy, że dotąd mieszkania tak jak po drugiej stronie, do tego miejsca. Tu jeszcze jakieś ostatnie mieszkania. I teraz naprzeciwko tego chciałbym mieć te biura. Troszkę ciszej może będzie. To też, żeby odgrodzić się od tej głównej drogi. Tu jeszcze się zmieścimy, nie spadniemy, no pewnie. Także aż pod to krematorium mogą być jakieś biura. Czy tu jest jeszcze prosto? Czy tu by się jeszcze jakaś droga zmieściła? Nie no, raczej droga nie za bardzo. No to już by tak na siłę było zrobione i by to tam zjeżdżało. Także tego nie chcę. W ogóle jakoś tutaj tą linię autobusową można by teraz zmienić. No teoretycznie...
Teoretycznie nie wiem, <laughs> czy jakoś byłby sens? Nie, no dobra, nie, jakoś już sobie podejdą. Mają tu przystanek, więc jedyne co im mogę tutaj ułatwić z komunikacją, to jakąś ścieżkę mogę im dać. Na przykład na to przejście, tutaj niech sobie idzie taka ścieżka pięknie, stąd dotąd jakaś ścieżka. Czy wy potrzebujecie ścieżki? Można by zrobić nawet jakąś taką, żeby sobie tutaj spacerowali. No właśnie, bo na drogę może tutaj za bardzo miejsca nie ma, ale na jakąś taką ścieżkę to się jakieś miejsce jak najbardziej znajdzie. Tu sobie to podłączę, tu gdzieś między tymi biurami. Nawet się udało tak, żeby nic się nie zburzyło, także no pięknie. Po prostu pięknie. I teraz jeszcze stąd, gdzieś tutaj z tyłu też, żeby tych kratek sobie nie popsuć. No, tu się troszkę kratek zepsuje, ale będą mieli jakiś skrót. Dobra, czyli ten fragmencik jest już wypełniony. W ogóle widzę, że jest problem z transportem dla zmarłych mieszkańców, ale mają tu krematorium, tu mają krematorium, tu mają krematorium, także myślę, że wystarczająca ilość tych krematoriów jest. No nie wiem, korków też w tej dzielnicy nie widzę. Chyba że jest też taka możliwość, że chcą stamtąd przyjechać, a stamtąd troszkę ciężko jest tu wjechać. No nie działa to najlepiej. Tu jakaś karetka jedzie. Także no ciężko. W tą stronę pięknie jadą. Mam nadzieję, że oni w ogóle stąd tam nie zjeżdżają. Czy oni mają to jakoś zakazane? Chwilka, chwilka, chwilka. Stąd ustawię to, żeby nikt czasami tam nie próbował zjeżdżać w tamtą stronę, bo nie wiem, nie zauważyłem, żeby coś takiego się działo, ale możliwe, że się dzieje. Strasznie wolno wy tu wjeżdżacie. A gdybym jeszcze jedną rzecz spróbował zrobić, czyli na przykład ustawić, że tu czekacie, a tu jedziecie. To by była główna droga. No zobaczymy, jeśli to się zacznie korkować, to będzie trzeba pokombinować, ale tak naprawdę tędy nikt nie jeździ. Tędy nikt nie jeździ praktycznie. To, że tam parę aut będzie stało, to nic nie zaszkodzi, a dzięki temu wszyscy ci szybciutko mi uciekną z tej autostrady. Nie wiem, czy tu nie będzie trzeba jeszcze jakiegoś jednego wjazdu zrobić. Albo coś. Tędy coś. Tędy powinni bardziej korzystać. Dobra, nieważne. Nie zakorkują mi tego? Troszkę... Dobra. Mniejsza z tym. Najwyżej ja to sobie już <laughs> poza odcinkiem może jakoś ogarnę. Wracamy do tego, wracamy do tego. Tutaj, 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 tutaj jakiś wyjazd. Może z tej głównej drogi nawet, tylko chciałbym, żeby to było jakoś... Czy ja znowu mam przyciąganie dokładnie? Znowu mam przyciąganie wyłączone. Tak i tak, okej. Tego nie będę podłączał, bo tu jednak blisko to rondo jest. Z tego ronda, no właśnie, też jest dużo już podłączeń, więc tego nie chciałbym jakoś obciążać. Tu jeszcze jakaś droga. Pięknie. Pięknie, pięknie. Tych biur nawet mógłbym się pozbyć. Znaczy kilka tu by mogło być przy rondzie, ale ogólnie to miejsce wolałbym wykorzystać jakoś bardziej na mieszkania. Tutaj mieszkania, okej. Przy tej drodze nawet, no nie korzystają z niej za bardzo. Nie korzystają z niej za bardzo, nie jest za głośno, także nawet mieszkania mogą przy niej być. Po tej stronie to jeśli już coś, to raczej sklepy w ogóle. To mi się nie podoba, to mi się nie podoba. To trzeba naprawić. Ten fragmencik drogi powinien być na wiadukcie, wtedy to by jakoś sensownie wyglądało. O, a nie, że jakieś tutaj dziwne przejście. No, od razu lepiej, od razu lepiej. Aż dziwne, że nikt w komentarzach nie zauważył. No ale to może nawet nie pokazywałem tego jakoś bardzo. Cała ta droga tutaj w sklepach, proszę bardzo, będziecie mieli tyle sklepów, że już przez długi czas nie powinniście mi na to narzekać. Okej, teraz, no właśnie, nie ma niby zapotrzebowania na te mieszkania, no ale jednak chciałbym, żeby troszkę tych mieszkańców mi się tutaj wprowadzało, także na przyszłość zaznaczę sobie już te strefy. Jakoś tak, no i w miarę jak będzie wzrastało zapotrzebowanie, no to będą się mogli tutaj wprowadzać. To też jest piękne miejsce na jakieś mieszkania, także już to sobie zaznaczę. Tak naprawdę tutaj też jest dosyć dobre miejsce na mieszkania. Wiecie co? <laughs> Pozbędę się tych sklepów. Chociaż tyle. W tym miejscu niech oni sobie mieszkają. Tutaj obok tego krematorium też, skoro tak lubią. To sobie może wymarzę, bo tutaj jest już troszkę krzywo. No to tutaj jak jest już krzywo, to raczej takie sklepy na dwie kratki. Tutaj nie chcę sklepów. Tutaj nie chcę sklepów. Może ja to sobie jakimś tym zrobię, będzie prościej. Tak, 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 na dwie kratki, tutaj na dwie kratki w ten sposób. Ok. Tak, tak. No dobra. Tu już tak naprawdę mogłyby być większe. Ok, tutaj już mogą być większe, tu już nie jest tak krzywo, także odtąd zrobiłbym sobie już to w tym stylu. Tak, tak, tak i gdzieś dotąd, już tam dalej nie. Ok, także mnóstwo sklepów, mnóstwo sklepów i teraz można by się zająć tymi mieszkaniami. Także tu mieszkania, możliwe, że nawet w części miejsc, gdzie ja mam jakoś strasznie dużo sklepów, gdzie ja mam jakoś za dużo sklepów, można by te sklepy wymienić na biura nawet. Może tu. Tu jest taka ulica z takimi drobnymi sklepami. One pewnie też troszkę hałasują, więc lepiej może nawet byłoby, jakby tu były biura. Będą cichsze, mieszkańcom będzie dużo lepiej. No może będą musieli troszkę dalej na zakupy chodzić, ale powiedzmy, że to już nie będzie jakoś strasznie daleko. Czy tu się coś pali? Pali się. Ja tutaj mam chyba w okolicy jakąś straż pożarną, więc zaraz powinni przyjechać. No tutaj. Także powinni dać radę. Jeszcze więcej jakichś biur. O, tutaj. Tu jest jeszcze jakieś miejsce. Ten budynek jakiś tu się taki dziwny zrobił, ale biuro się jeszcze zmieści. Coś jeszcze, tak patrzę. No tu jest taka fajna uliczka ze sklepami. No chyba, że tych dużych sklepów stąd. Okej, pozbędę się tych dużych, dużych sklepów stąd, jednak te małe sklepy to tam i tak jakoś bardzo nie przeszkadzają. I w tym miejscu w takim razie zrobiłbym sobie biura. No ci się za bardzo nie budują. Ci się za bardzo nie budują. W ogóle się tak zastanawiam, co jeszcze z tą spalarnią, czy tam z wysypiskiem, no raczej ze spalarnią.
Bo tu jest troszkę słabo, no to znaczy muszą stąd jechać, a żeby stąd dojechali, to muszą się przebić przez ten korek, który już nawet nie jest taki wielki. Teraz mi się <laughs> korek zrobił tutaj, bo ci czekają. No tak, stąd już nie ma. Stąd już nie ma. Chyba że jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. Koniec z tym. I dajmy tutaj światła. Zobaczymy, jak to na światłach będzie działać. Może dobrze, może dobrze. No zobaczymy. Dobra, mniejsza z tym, bo znowu się tym będę zajmował. Tutaj się teraz robi korek. No i co z tą spalarnią? Może gdzieś tu? Właśnie, właśnie, właśnie. Chyba widzę. Tutaj gdzieś. Tu by można zrobić nawet taką drogę dla śmieciarek. Tak, droga tylko dla śmieciarek. To jest idealny pomysł. No przecież. Tu jest pełno tych spalarni. W ogóle tu jakieś dziwne rzeczy się dzieją, ale to było <laughs> robione na początku tej serii. Może jeszcze nie tak porządnie. Także tędy. Po co te śmieciarki mają jechać autostradą? Jak tutaj jest taki teren, którego najprawdopodobniej nigdy do niczego innego nie użyję. Nigdy tutaj najprawdopodobniej nic nie będzie. Także poprowadzę sobie tędy taką drogę. Podłączę się gdzieś tutaj nią. Proszę bardzo. Taka droga. Od razu zrobię sobie tu zakazy. Chwilkę, tak. Zakazy dla samochodów, autobusów. To też nie. SOS niech jeździ i niech jeżdżą ze śmieciami. Czy to się całe zrobiło? Okej, dobra. Mniejsza z tym, także oni tędy będą mogli jeździć i teraz nie potrzebuję robić żadnych spalarni w tych okolicach, tylko oni sobie po prostu tędy będą jeździli jeszcze, żeby jakoś ich bardziej zachęcić, bo tu jest tylko 30. Powiedzmy, że niech sobie te 50 tędy jeżdżą, może się nic nie stanie. Może to nie będzie za dużo, no tylko śmieciarki tędy będą jeździły i nawet można by dodać teraz jakieś spalarni w tym miejscu. Czemu by nie? Jest to jakieś miejsce. Raz, dwa, trzy. No i zobaczymy, w którą stronę oni pojadą. No mam nadzieję, że oni tędy, bo jak oni zaczną mi tędy jeździć na autostradę, to to będzie troszkę słabe. To będzie troszkę słabe. Chwilka, bo wy tutaj nie macie wody. Wy tu nie macie wody. Żeby ich zachęcić, to mógłbym teoretycznie na tej drodze wyłączyć możliwość jazdy śmieciarką. To jest sprytne, to jest sprytne. To jest sprytne. Nie ma, nie ma, nie ma. Okej. I teraz tędy mi nie wjadą śmieciarki, tak? To mogę zostawić. A skoro tędy nie wjadą śmieciarki, to jedyna droga śmieciarek na to osiedle to będzie tędy. Tak, już ktoś tędy jedzie, super. No i o to by chodziło, o to by chodziło. Jeszcze może troszkę tych spalarni na przykład w tych okolicach. Raz, dwa, trzy. Może jeszcze tutaj gdzieś, czy to już za blisko? Nie, no jakie za blisko. Niech troszkę tych spalarni tutaj będzie. Będzie taka właśnie droga z tymi spalarniami. Pięknie sobie śmieciarki zaczną tędy jeździć. Też możliwe, że w tamtą stronę będą jeździć. Oczywiście, niech jeżdżą. A to jest do naprawy. Przecież to jak tak można w ogóle coś takiego zostawić? Już to na szybciutko sobie tutaj naprawię. To ma być na ziemi. Okej, nawet z tym pasem zieleni, proszę bardzo. Spalarnie i pas zieleni. Czemu to jest tak wysoko? To też można by dać, o.
Troszkę niżej. No nie, no to cała droga jest tak naprawdę do naprawy. Co wy tutaj? Aha, wody nie macie. A prąd nie jest wam potrzebny? Prąd widać, że nie jest wam potrzebny. Już wam tutaj daję wodę, pięknie. No i te śmieciarki teraz tu jeżdżą. Mam nadzieję, że jakichś wielkich korków mi tutaj nie spowodują. Brak wykształconych pracowników. Naprawdę, naprawdę, naprawdę ja mam wam jeszcze dodać kolejne szkoły. Dobra, chcecie? Chcecie bardzo? Proszę bardzo. Szkoła może być taka w innym stylu, podstawowa, dodatkowa. Szkoła średnia, żebyście nie musieli tam jeździć, bo możliwe, że teraz macie problem z dojazdem. Także taką szkołę średnią może gdzieś obok uniwersytetu? No jest tutaj raczej dobry transport, także obok uniwersytetu bym sobie taką szkołę postawił. Ależ tutaj ruch jest, co tu się dzieje? Po co tu tyle samochodów? Aha, bo tu są te sklepy, no tak. Tu są te sklepy, to dlatego. Możliwe, że trzeba by to połączyć. Dobra, dobra, wygraliście. Wygraliście, mieszkańcy, jednak to połączę. Może to pomoże. Może to pomoże. Miejmy taką nadzieję. Wtedy będą sobie tędy mogli wjeżdżać, nie będą musieli mi tej drogi tutaj korkować. Autobusy może też lepiej będą jeździły. Jak z tymi światłami? No tak naprawdę nie wiem, bo tu się zrobił korek. Tu się zrobił korek. Już wiem, co zrobić, wiem, co zrobić. Takie coś jak tam, podobne. No mówiłem, że może poza odcinkiem się tym zajmę, ale w sumie zabudowałem już wszystko, co miałem zabudować, a odcinek nie trwa jeszcze jakoś super długo, więc jak ktoś chce jeszcze oglądać, to mogę pobudować, żebyście mi potem nie mówili, że za krótki odcinek czy coś, co zbyt duża wysokość. Już sobie to wyburzę. Teraz to jeszcze raz na wiadukcie. Jaka zbyt duża wysokość? O co chodzi? Zbyt duża... Co? Jaka wysokość zbyt duża? Naprawdę? Wyście jeszcze nie widzieli chyba zbyt dużej wysokości. Nie wiem, co tu się dzieje. Dlaczego? No dobra, no to jak tak bardzo chcecie, to wam to na ziemi zrobię, ale to nie będzie ładnie wyglądać. To nie będzie ładnie wyglądać, to wtedy ten fragment też by trzeba na ziemi zrobić. To jeszcze jakoś tutaj wygnę, okej, w ten sposób. No coś takiego, dobra, w takim razie jeszcze to na ziemi w takim razie, niech to już tak będzie. Będzie trzeba to jeszcze pewnie wygładzić. I teraz strzałeczki. To jest tylko do skrętu w prawo, tu jedziecie na wprost i tutaj nie skręcacie w prawo, tędy już jedziecie tylko tak. Okej, okej, okej. I jeszcze mogę wam tutaj ułatwić w takim razie jazdę. Stąd zrobimy sobie coś takiego. Coś takiego w te okolice. To sobie jeszcze wygnę, żeby jakoś fajniej wyglądało. Okej, w ten sposób. Teraz, no tak naprawdę to co na początku odcinka. Także dla chętnych jeszcze ta rozbudowa.
Tak, tak, tutaj autostrada taka. Tu w takim razie 4 pasy by się przydały, mogę to od razu z ekranami zrobić. Okej, okej, okej. Tego pewnie nie ulepszę, ale to już mniejsza z tym. To sobie też mogę ulepszyć na 4 pasy w takim razie od razu. Tutaj, dobra, niech to tam będzie. Na razie w ten sposób. Tu sobie jeszcze trafik prezydentem. Coś się nie zgadza? Coś się nie zgadza. Tak, tutaj powinny być dwa pasy przez fragmencik. Już, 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 już. To będzie z ekranami, tak? Jednokierunkowa, ok. Z ekranami jednokierunkowa. Teraz tak, tak. Dobrze jest, dobrze jest. Tutaj też zostajecie na swoich pasach, to znaczy, aha, tutaj jest za mało pasów. No teoretycznie to można zrobić tak, jak powinno być, czyli raz, dwa, tutaj. Tutaj też dwa pasy i wtedy tutaj byłyby cztery. Ok. Tu będą mogły być cztery, pięknie. Jeszcze raz pewnie trzeba będzie to porobić, tak i tak. Tutaj teraz każdy będzie mógł być na swoim pasie. Jeszcze tutaj strzałeczki, tu tylko w lewo możecie skręcać, tu jedziecie na wprost. Tutaj tylko nie w lewo, w prawo, ok. Tutaj tylko w prawo, no i chyba jest wszystko. Jeszcze wy tutaj, co wy w ogóle tu chcecie robić? Żadne skręty w lewo, tędy się jedzie tylko na wprost. No i chyba może oprócz wysokości tego, to będzie dobrze. O, to jeszcze sobie tutaj tak dam. Raz, dwa, trzy. Wyrównanie pochyłe. Okej, dobra. Jeszcze tu macie stać na swoich pasach już, bez żadnego kombinowania. Proszę sobie wcześniej zmieniać, jeśli bardzo potrzebujecie. No i teraz jeszcze takie totalnie dekoracyjne rzeczy, tak jak tam, czyli to bym sobie wypełnił, to już <laughs> totalnie dla chętnych. Okej, tak i tak, takie drobiazgi. Zobaczę, aż z ciekawości sobie zobaczę potem, ile osób zostało jeszcze na tej końcówce takiej. Okej, czy jest sens w ogóle to robić? Bo wiadomo, w komentarzach część osób napisze, że fajnie, część, że nie, a tak naprawdę zobaczy się potem po tym, <laughs> w którym momencie odcinka wychodziliście. Okej, coś takiego. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No, jeszcze w sumie ładniej by było, jakby to drzewo było tu. Te się jakoś tutaj dosunie, tutaj też, żeby na środku było drzewko. Tak, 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 a tu się jeszcze najwyżej jedno dostawi. Okej. To jeszcze tak, Tak, tutaj podobnie jakoś to porozstawiam. Ajajaj. Chodź tu. Dobra, straciłem drzewo, mniejsza z tym. Tak, to tutaj na bok, to tak, tutaj w takim razie tak, tak, tak i jeszcze jedno w to miejsce. Okej, powinno się chyba wszystko zgadzać. Także myślę, że już w tym momencie zakończę ten odcinek. Nie wiem, co tu z tym ruchem będzie. Najwyżej się jeszcze coś pokombinuję. Bardzo dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć.